Pragnę jeszcze, sekundeczkę, skończąc temat, zawsze dokładnie pan analizuje projekty uchwał i uchwały, więc panu przeczytam. Ustala się wysokość dziennych stawek opłaty targowej od osób fizycznych i prawnych oraz jednostek organizacyjnych nie mających osobowości prawnej, dokonujących sprzedaży na targowiskach.
Ale nie na terenie gminy. To znaczy, jak będę dokonywał sprzedaży na drodze przed moim domem, to znaczy mogę i nie będę płacił.
Uchwała mówi na targowiskach. Ja to dokonujących sprzedaży na targowiskach położonych na terenie gminy Krzeszowice.
No to rozumiem, na targowiskach.
Ja panu czytam
To znaczy wolno mi sprzedawać przed moim domem na drodze gminnej, prawda?
Ja tego nie powiedziałem, odczytałem uchwałę.
Nie, no to dobrze, dobrze. W takim razie przechodzimy do następnego tego. Jakie są zasady otrzymywania pomocy przy budowie prywatnej drogi? Bo tutaj tak po prostu zaobserwowałem, na własne oczy widzę, że tam na Podlesiu, gdzie mieszkam, niektórzy dostają, przywozi im gmina prawdopodobnie takie kamienie, tam cały wóz zrzuca, a innym nie przywozi. Czy są jakieś zasady, czy jest jakaś lista? Proszę, żeby na ten temat wójt się wypowiedział, bo to wójt będzie najlepiej wiedział.
Jest taka sytuacja, na zebraniu wiejskim w Ołpinach zostało ustalone tak, że te domy, które mają prywatne drogi i muszą z tych dróg korzystać, i to zebranie wiejskie podjęło uchwałę, że na przykład gmina kupuje materiał, a po prostu celem umożliwienia dojazdu do domu, a na remont tych dróg, a właściciel płaci za przewóz. I wtedy tylko my dostajemy fakturkę i wuzetkę z wydanego materiału, sołtys to rozlicza, a całość transportu płaci. Także jest takie współfinansowanie. No, ja mogę panu wytłumaczyć, no, jest rzeczywiście, są drogi prywatne, ale jest to taka sytuacja, że przy takiej zabudowie jak nasza nie jesteśmy w stanie wszystkich dróg utrzymać, wszystkich dróg zrobić. Może to kiedyś nastąpi w miarę postępu, ale to dość długo jeszcze nie. A jednak jest to taka pomoc, to jest podjęta na zebraniu wiejskim, to jest z funduszu sołeckiego, to jest w ramach funduszu sołeckiego się to dzieje, że poprawia się dojazd tym gospodarstwom do ich po prostu.
No ja rozumiem, ja i popieram oczywiście, że gmina w ramach swoich ograniczonych bardzo środków powinna oczywiście popierać, tylko ja się pytam, czy są jakieś zasady spisane, czy istnieje lista, Na którą można się wpisać.
I to było na zebraniu wiejskim. To jest na zebraniu
Chodzi mi, czy lista istnieje, na którą... Bo kiedyś, kilka lat temu, ja w imieniu 5 gospodarstw poprosiłem, zwróciłem się bodajże do sołtysa, teraz Gabriela, czy to chyba Gabriel jest sołtysem, zwróciłem się o przywiezienie, bo też właśnie to chodziło, że za 20 zł tam jakiś samochód czegoś. I odmówił mi. I powiedział, że już teraz ten program nie istnieje. I od tego czasu więcej się nie pytałem, ale w międzyczasie widzę, że znowu się dowozi, prawda, różnym osobom tego. Jeżeli taka lista istnieje i są zasady spisane, czy taka osoba, czy te osoby mają wystąpić z wnioskiem o tą pomoc, żeby przywieźć, prawda, czy zasada jest, że na 500 metrów jeden samochód, a ktoś jak ma 1500, to 3 dostanie, czy ktoś jak ma 50 metrów tylko do drogi, to mu się wyasfaltuje drogę. Jakie są te zasady i czy to można się na to wpisać?
Ale to pan Michalski nie słyszał, jak pan wójt odpowiadał, że zebranie wiejskie to decyduje o tym. Był pan na zebraniu wiejskim?
Byłem kiedyś, raz byłem, prawda.
Aha,
No, dobrze, no zebranie wiejskie, ale zasady jakieś, no czy one są spisane?
Ale też zaprotokołowane można to sprawdzić.
Czy nie?
No to
Czy można się na listę wpisać, czy nie?
na każdym zebraniu wiejskim jest protokół pisany.
jest protokół.
I co, na każdym zebraniu się decyduje, komu się dowozi?
Nie.
No to właśnie o co chodzi?
Decyduje to Rada Sołecka. Decyduje to Rada, sołtys informuje, że tak.
To do kogo w takim razie zwrócić się z takim podaniem? I czy na przykład...
Do sołtysa, tylko wie pan, tylko nie w listopadzie, ani nie w grudniu, bo jest biedny jak mysz kościelna w tej chwili już. Ale z początkiem roku, jak będzie zebranie wiejskie, zapraszam na zebranie wiejskie jako obywatela Ołpin, mieszkańca Ołpin na zebranie wiejskie, będą te zasady ustalone, pan będzie miał możliwość zabrania głosu, możliwość współdecydowania o tym, złożenia wniosku, przegłosowania, ustalimy reguły gry i pan będzie i poinformowany, będzie
Tak, ja na jednym zebraniu wiejskim byłem i widziałem, co tam się działo, także, a mniejsza z tym.
no to pan listy.
Nie, chodzi mi jeszcze teraz, chodzi mi jeszcze o betony, te takie przepusty betonowe, tam 30 czy tam ileś centymetrowe. Czy w rowach gminnych, czy gmina to, jeżeli się wystąpi z wnioskiem, daje te przepusty, czy nie?
Daje przy drogach gminy na dojazdy tam, gdzie jest załamanie, czy coś uzupełnia się. Tylko no, jest taka sytuacja, że też nie w miesiącu listopadzie i grudniu, gdzie tych pieniędzy nie ma, ale jeżeli jest to skrzyżowanie nawet i pańskiej drogi z drogą gminną i przy remontach, przy odnowie rowów, wszyscy sołtysi potwierdzą, że staramy się to uzupełnić.
No dobrze, ja akurat swoje za własne pieniądze kupiłem, ale sąsiad obok mnie, zobaczyłem, dostał jakieś 2 lata temu, przywieziono mu takie przepusty, włożył je, a tydzień temu wyjął te przepusty ze swojej działki, z tych rowów gminnych i gdzieś wywiózł. Czy on znowu będzie mógł występować o te przepusty, czy nie?
No chyba nie, bo sołtys pamięta, że mu dał.
Pamięta, czy to jest zapisane? Czy państwo prowadzicie, że tak powiem,
Wszystko jest księgowo.
No czy to wszystko jest zapisane, czy to tylko tak się po prostu, mówiąc na gębę, załatwia i komu tego to się da, a później się pamięta albo nie pamięta?
Z tego co wiem, to pan Gabriel ma dokładny rejestr, komu dał żwir, komu dał przepustkę, to ma zapisane.
A czy to można sprawdzić? Dobrze, to ja się zgłoszę do pana Gabriela.
Na pewno można to sprawdzić.
Dobrze.